Dzień dobry, drodzy Państwo. Wielu z nas w swoich ogrodach uprawia fasolę na suche nasiona. No i jak widzicie, ja w chwili obecnej łuskam fasolki do miski. One oczywiście, te fasolki będziemy wykorzystywać w naszej kuchni w okresie zimowym, ale drodzy Państwo, w tych fasolkach, tego na ten moment dobrze nie widać, mogą być szkodniki, między innymi strąkowiec fasolowy i później larwy białawe zżerają Wam nasionka od wewnątrz, a w zimie nagle obserwujecie, że wylatują Wam z fasolek chrząszcze. Oczywiście ten szkodnik może całkowicie nam zniszczyć nasze jedzenie. Co zrobić? Drodzy Państwo, to jest fasolka uprawiana ekologicznie. Nie były stosowane tutaj żadne środki ochrony roślin do zwalczania właśnie strąkowca. Więc jak się go pozbyć? Ołuskane fasolki, ważne, wszystkie muszą być suche. Przekładamy do jakiegoś woreczka. Ja tu mam specjalny woreczek do mrożenia. O, popatrzcie, jakie fajne fasolki, różne kolory. O. Ok, widzicie? Popatrzcie. Fasolki są. I teraz bardzo ważna rzecz. Żeby zabić potencjalne larwy, które tam są w środku, w sposób bez ochrony chemicznej, bez stosowania żadnych chemicznych dodatków. Taki worek, ja tutaj już biorę, o, taki, drodzy Państwo, worek, idziemy, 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 idziemy. O, jest zamrażarka, jest zamrażarka. Betuś, otwórz. I słuchajcie, minus 5 stopni Celsjusza na 3-5 godzin umieszczamy takie oto nasionka fasolki. Jak macie zamrażarki, które generują wyższą temperaturę, a raczej niższą niż minus 5 stopni, to skróćcie czas mrożenia tak do 1-2 godzin. No i drodzy Państwo, zamykamy to wszystko, to się przemraża i później ważna czynność. Jak wyciągniecie już przemrożone nasionka, rozłóżcie je w widnym, suchym miejscu, żeby jeszcze doschły i dopiero później zapakujcie je na przykład w papierowe torebki, żeby był przepływ powietrza. I w ten sposób ekologicznie pozbędziecie się strąkowca fasolowego.